Siemanko, mam taką ciekawostkę, ponieważ naprawiam dzisiaj Opla Insignię z 9 roku, w której nie otwierała się klapa, otwierała się z tego przycisku, otwiera się bez problemu, z pilota otwierała się, raz się nie otwierała, zależy jak się tam chciało, nawet potrafiła otworzyć się czasami podczas jazdy. No i tutaj ja zmieniłem mikrostyk, który jest pod całym poszyciem. Trzeba sobie poszycie zdemontować. W sedanie jest to troszkę inaczej, ale mamy dzisiaj kombi. Mamy tutaj śrubki na klucz dziesiątkę. Nie wiem, chyba w sumie 8. Tapicerkę trzeba ściągnąć z kołków, to wiadomo. Dalej, żeby wyciągnąć sobie ten mikrostyk w kombi, musimy sobie ściągnąć całą listwę, tą i tą, najlepiej razem, i później na stole sobie to rozdzielić. Ale przejdźmy do rzeczy ważniejszej, ponieważ mikrostyk nowy, stary został przepalony, tak podejrzewam, ponieważ tam było dużo rdzy, zbiera się woda. Ponieważ mikrostyk nowy po wlutowaniu też nie działał. Posprawdzane zostały przejścia. Tutaj, gdyby ktoś szukał, to żeby ułatwić to, żeby sobie sprawdzić przejście tutaj na przewodzie fioletowo-czarnym stąd. Tutaj mamy sygnał. Kostki tutaj w tym miejscu zamieniają się kolory już, także tam to na pewno nie będziemy szukać. Tam się nic nie dzieje, było sucho. Zdejmijcie sobie osłonę z prawej strony. Tutaj jest takie mocowanie, trzeba sobie to delikatnie wyciągnąć, tutaj na kluczyk 10. No i tutaj jest moduł. Moduł sterowania tylną klapą i całą resztą. Mamy trzy kostki. Pierwsza, jak widzicie, już coś się nie dzieje. Druga jest spoko, ale trzecia, mamy wszystkie piny zaśniedziałe, dwa zostały urwane. Więc teraz przejdźmy do sterownika samego. Ja sobie go wydemontowałem na stół. Rozebrałem sobie go. Nie wspomnę już, że w tej części tutaj jest woda. Znaczy było więcej, tylko wytarte jest teraz. On jest pokryty gumą, wiadomo, żeby tutaj się nic nie działo, no ale niestety się zadziało. Ponieważ tak wyglądają piny. Tutaj w tej kostce po lewo są dwa urwane, jeden został we wtyczce, drugi wypadł jak wyciągnąłem. No i tutaj już też jest podobnie, także nie wiem, czy to wada fabryczna jakaś samochodu, czy po prostu coś tam się zadziało niedobrego, coś jest nieszczelne, lub bądź ktoś coś kombinował. Ponieważ no, wydaje mi się, że nie powinno się tam nic znajdować z takich rzeczy jak woda.
No i nic, teraz tylko i wyłącznie zostaje nowy moduł do podmianki. Nie chcę wyostrzyć. Założymy nowy moduł, jak będzie dostępny i powinno grać. I jakby ktoś chciał numerki tego, to nie wiem, czy z której strony. O, z tej. To jest coś takiego. Po tym GM Software 1333373 7AH i skoczy wam w Google moduł, około 5 stówek kosztuje używka. Nowy nie wiem, nie sprawdzałem. Także takie zabawy. Gdyby ktoś miał podobny przypadek, to myślę, że ten film mu się bardzo przyda, ponieważ ja spędziłem dobre 3 godzinki, żeby znaleźć przyczynę, łącznie z tą wymianą tego mikrostyka w klapie. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli się podobało.